Krwawa Mary jest to duch lub zjawa pojawiająca się po wykonaniu pewnych czynności. Nie wiadomo, skąd wzięła się legenda o Krwawej Mary oraz o jakiej osobie jest ta historia. Istnieje jednak kilka teorii, które usiłują rozwikłać tę zagadkę. Jako pierwowzór upiornej zjawy najczęściej wskazuje się Marię I Tudor, królową Anglii. Jej rządy obfitowały w krwawe egzekucje. Kobieta zmagała się z urojeniami, dwukrotnie obwieszczała, że jest w ciąży, jednak wkrótce okazywało się, że wzdęty brzuch i mdłości wcale nie zwiastowały potomka. Królowa umarła, nie doczekawszy się niemowlęcia. Jednak nie jest ona jedyną pretendentką do miana Krwawej Mary, choć właśnie taki przydomek nadali jej poddani. Kolejną kandydatką została Elżbieta Batory, mroczna monarchini słynąca ze swoich odmładzających kąpieli we krwi zamordowanych wcześniej dzieci. Trzecia teoria stawia na Mary Worth, wiedźmę pozbawioną życia za paranie się magią. Co trzeba zrobić, aby ją wezwać? Będzie nam potrzebne odwaga, duża łazienka z lustrem oraz najlepiej 3 świece. Tak więc, aby ją wezwać, należy o północy pójść do łazienki, stanąć naprzeciw lustra, zapalić świecę i wypowiedzieć 3 razy lub więcej słowa Krwawa Mary. Po rytuale powinna nam się ukazać w lustrze kobieta lub wiedźma, czasem z zakrwawionym ubraniem i oszpeconą, pociętą twarzą. Następnie, wierząc teoriom, mogą nas spotkać straszne rzeczy, mianowicie możemy zostać znalezieni martwi w łazience, mogą nam zostać wydłubane oczy i oszpecona twarz. Moglibyśmy zostać wciągnięci do lustra na wieczność razem z krwawą Mary. Możemy wpaść w obłęd. Albo również może nam się nic nie stać przez to, że duch będzie dobry tym razem. To by było na tyle, jeżeli chodzi o postać Krwawej Mary. Jak u ciebie była opisywana ta postać? Podziel się z tym w komentarzu. Nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i łapki w górę dla zasięgu. Żegnam.